Cześć, dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Arkadiusz Arkadikuss Woźniak, a my wracamy do tematu Diablo cztery, bo gra oficjalnie wylądowała w złocie, a więc leci do tłoczni, jest składana, drukowana, nagrywana, no jeśli chodzi o konsolę, no bo w pecetowej wersji to pewnie kartonik z kodem dostaniemy, wiadomo. Na tym polu polegliśmy, ale to już jest tam inny temat. No ogólnie gra jest zakończona, a więc data premiery już nam się na pewno nie zmieni. szóstego czerwca. E, chyba że wydłubaliście nieco więcej kasy na wersję Deluxe czy Ultimate, no i e, wtedy zdziebko szybciej, bo mm, drugiego czerwca będziecie już mogli sobie pograć w takim Early Access. No ja nie miałem zamiaru jakoś specjalnie dopłacać do tego biznesu, więc e, zaczynam razem z wami, więc jakby co, szybciej recenzji nie będzie. Ale, co by nie było, ten materiał będzie miał nieco inne wybrzmienie. Bo informacje o premierze warto połączyć z tym, co parę dni temu, dosłownie w momencie, kiedy to nagrywam, no to trzy dni temu zaprezentowali nam twórcy jako poprawki, no i łatki mniejszych i większych mechanik w grze i o zgrozo, będzie całkiem pozytywnie.
A, sprzedał się! <laughs> Haha, Blizzard mu zapłacił!
Aż się dziwnie czuję. A więc dlaczego pozytywny wydźwięk? No cóż, na sam początek podkreślam jeszcze raz, żeby było to dobitnie usłyszane, jakże życzę naprawdę dobrze, ale to nie znaczy, że w imię dobrych życzeń przymknąć mam oczy na to, co mnie w nie kłuło, czy też e, podczas otwartej bety, czy to w wypowiedziach, czy prezentacjach e, gry po otwartej becie. Jednak te zmiany, które zaproponowane zostały kilka dni temu, są ukierunkowane według mnie naprawdę w taką dobrą stronę. Co więc mamy? Między innymi na celownik wzięto lochy, podziemia, dungeony, czy jak tam chcielibyście to nazywać. Wszystko, co z nimi związane, zostało nieco ulepszone. Podjęte zostały kroki, aby zmniejszyć ilość backtrackingu. Ich kształt nie ma być już jak prosta linia z kilkoma odnogami. No i wiadomo, był to problem, no bo kiedy dojdziemy do końca takiej odnogi, no szczególnie kiedy musimy wyrżnąć wszystkie moby, czy na przykład podnieść te kostki, które potem układamy na piedestale, no to potem mamy te kilkanaście, a czasami nawet kilkadziesiąt sekund cofania się, no żeby pójść dalej. Eee, no nie wpływa to raczej przyjemnie na grę i jej odbiór, a raczej funduje nam takie kilkunastosekundowe, nudne momenty. Wprowadzone zmiany mają sprawić, że dungeony będą się zaokrąglać, dzięki czemu nie będziemy musieli cofać się już po wydeptanej ścieżce. W innym przypadku, no kiedy mamy zebrać te kostki, o których wspominałem przed chwilą, no teraz nie są one rozmieszczone gdzieś tam po bokach, zmuszając nas do backtrackingu, kiedy już je podniesiemy, a rozmieszczone są bliżej tej takiej ścieżki głównej, drogi głównej w dungeonie, że podnosimy je niejako po drodze i zanosimy na piedestał.
Tak samo jak te nieszczęsne stwory, które to musieliśmy wszystkie wybić, żeby otworzyć sobie drogę do bossa. To się jeszcze nie zmieniło, to nadal jest ta mechanika obecna, nadal będziemy musieli wybijać te wszystkie mopki, żeby sobie tę drogę do tego bossa otworzyć, ale teraz zmieniono zostało, zmienione zostało delikatnie A I i teraz te pojedyncze, ostatnie mopki będą nas same szukać, a nie kitrać się tam nadal gdzieś w pieczarach i czekać, aż je znajdziemy. Usunięto też niepotrzebne przeszkadzajki, jak wiecie, takie duperszwance jak czarowanie przez kilka sekund przy piedestałach, bo było to kompletnie bzdurne i nic nie wnosiło. No teraz interakcja z takimi na przykład piedestałami jest natychmiastowa. Dodatkowo układanie kostek resetuje nam cooldown, nas regeneruje, żeby, żebyśmy mogli tak bezproblemowo zacząć walkę z bossem na świeżo. To też jest akurat krok w dobrą stronę. Najgorsze jest to, że kiedy wyczyścimy cały dungeon, jesteśmy gotowi, żeby zawalczyć z bossem, no i na tą pierwszą walkę musimy iść totalnie wysuszeni z potków, e, z jakimś tam minutowym cooldownem, no bo cooldowny jak na R P G w Diablo cztery są dla mnie wybitnie długie, ale to już mniejsze. I musimy też znowu czekać, aż nam się to albo zregeneruje, albo nam spadnie cooldown. Tego już nie ma teraz, jak zrobimy mechanikę odblokowującą nam bossa, no to jesteśmy zregenerowani. Dobrze. Co ważne też, to poczucie znużenia i powtarzalności w dungeonach zostanie zmniejszone. Dzięki temu, że teraz szanse na losowe wydarzenia, które zmieniają nieco naszą rozgrywkę tam w tamtych miejscach, e, zostały zwiększone z marnych dziesięciu procent, tak było nawet w otwartej becie i dlatego tak cały czas się wydawało, że wszystko jest to samo, na sześćdziesiąt procent, czyli tak naprawdę nawet nieco ponad co drugi dungeon powinien mieć jakąś własną mechanikę. Jasne, zostaje jeszcze kwestia, jak wiele tych mechanik, e, będzie, bo jeżeli to mają być jakieś cztery czy pięć eventów, no to po dwudziestu, po dwudziestu takich dungeonach no będziemy już mieli cztery razy ograną każdą mechanikę, tak statystycznie. Tak więc to też jest w kwestii tego, jak to Blizzard rozwiąże. No miejmy nadzieję, że tych mechanik, tych takich uprzyjemniaczy dungeonów będzie dużo. Z mniejszych pierdołek, chociażby z takiej kategorii Quality of Life, e, będzie można wreszcie przypisać akcję do kółka na myszy. Tego nie było w becie i ogólnie ludzie na to psioczyli. I ja też poniekąd, bo nawet jeżeli oglądaliście moje streamy, mm, z Path of, w Path of Exile, ja wszystko praktycznie mam wyklikane na myszce. Ja nie używam skrótów na klawiaturze, poza oczywiście potami, no bo trzeba, ale tak wszystkie skille są na myszce i na klawia-, klawiszach. Klawisz od myszki, przyciskach od myszki. I tak, kółko jest też jednym z takich ważnych przycisków jak dla mnie. E, I, i, i to, że Diablo cztery nie miało tego możliwości nawet przypisać żadnego skilla ani żadnej akcji do myszki, no było głupie. Nie przeszkadzało mi może do końca, ale faktycznie rzucało się w oczy. To oczywiście nie wszystko, bo jeszcze z tych takich pierdołowatych rzeczy, no to zmieniono czcionkę, która wiele osób raziła, e, w oczy. No okej, mi znowu może jakoś tak specjalnie bardzo czcionka nie przeszkadzała, też myślałem, że to będzie zmienione e, do momentu wyjścia e, głównej gry i to się akurat e, zgadza, tak więc ci, którzy uważali, że U I w Diablo cztery było mega paskudne w dużej mierze przez czcionkę, no to teraz już mogą odetchnąć spokojnie. Poprawiono takie bugi, jak na przykład zawieszający się bossowie, to się rzadko zdarzało, mi się to nie zdarzyło ani razu, ale było bardzo często raportowane, że taki um, rzeźnik, tak, potrafił po prostu zatrzymać się i być totalnie nieresponsywny. Ale to tak jak też mówiłem nawet w swoich materiałach, beta akurat rządzi się swoimi prawami, tam mają prawa być bugi, mają prawa być jakieś niedokończone rzeczy i to była jedna z nich, dlatego nawet tego nie poruszałem. Nawet piwnice, te takie jednopokojowe dungeony, które poza questami pobocznymi, no były dla mnie zupełnie bez sensu, były dla mnie zupełnie zbędne, zostały nieco podrasowane. E, I teraz mogą mieć również szansę na losowe wydarzenia, zupełnie jak dungeony. No to jeszcze w dodatku każde ukończenie piwnicy, uznajmy, kończy się wręczeniem nam skrzynki z nagrodą i dobrze, bo akurat no bez tego no to były to totalnie bezsensowne miejsca. Wchodziliśmy do piwnicy, zrobiliśmy rzeźnię, wybiliśmy dosłownie jedną grupkę mobów, no i wychodziliśmy bez niczego. Głupie to było. Teraz zostało to poprawione i teraz odwiedzanie tych piwnic no ma jakiś sens. Co jednak ważne, no to powalczono również z balansem postaci. Wielu skarżyło się, że barbarzyńca przede wszystkim, a później druid, ale e, tym już nie grałem, więc e, nie mogę się do tego odnieść osobiście. W porównaniu z innymi klasami kiepsko sobie radził. No, e, co osobiście, tak jak powiedziałem, z własnego doświadczenia mnie dziwi, bo grało mi się barbarzyńcą bardzo przyjemnie. Niemniej coś tu podkręcono, tam coś odkręcono, no i tak teraz taki barbarzyńca dla przykładu ma dziesięć procent pasywnej redukcji obrażeń i to podaję jako przykład balansu, bo nie chcę teraz lecieć z każdą postacią, z każdą klasą z osobna. Czarodziejka, no szczególnie prądnica, dostała nerfa, no i takie pierdołkowate rzeczy w balansie w połączeniu z innymi mniejszymi i większymi tweakami, jak chociażby możliwość stunowania e, i mrożenia bossów dwa razy, zanim staną się na to przez chwilę niewrażliwi, co jest masywną akurat pomocą, czy to dla mrożącej czarodziejki, czy to dla właśnie barbarzyńcy, czy też usprawnienia i balans w drzewku skilli każdej z klas sprawiły, że no, nie powinno już być takiego rozstrzału. Level scaling jest obecny, no i nie było co się spodziewać, że coś z tym zostanie zrobione. No takie są założenia gry, więc tę pigułę trzeba przełknąć. Ale tutaj mówię o tym dlatego, że trafi mi się zapewne kilku komentujących z pytaniem, no ale jaki balans, przecież level scaling jest, co Mondralo? A to dwie zupełnie inne kwestie, bo w tym przypadku chodzi o to, że jasne, moby się do ciebie skalują i tempo masz przez cały czas takie samo. Ale tutaj chodzi o to, że właśnie takim barbarzyńcą, mimo że bijesz wolniej, no to będziesz bił wolniej cały czas, podczas gdy, no jeszcze w otwartej becie, elektroczarką będziesz znów bił cały czas tak samo szybko, ale szybciej od barby. Chodzi o balans między klasami, a nie w samej rozgrywce. No i W tym przypadku chodzi o twoje tempo rozgrywki, a nie porównywanie go właśnie z innymi klasami. Powtarzam, feel progresu, a nie balans. W gruncie rzeczy nie mogę powiedzieć nic złego o tych ostatnich informacjach. Blizzard miło zaskoczył, że faktycznie dostrzegł i chyba pierwszy raz w ciągu całej swojej działalności, no dobra, może nie całej, ale tej takiej ostatnimi laty, dali nam wrażenie, jakby faktycznie słuchali swojej społeczności. Głosy wielu graczy gdzieś tam zostały usłyszane, wiadomo było, że gdzieś tam jest problem i Blizzard nad tym popracował tak jak potrafił, ale popracował. I o ile nadal Diablo cztery będzie miało wiele takich <laughs> grzechów pierworodnych, które istnieć będą po prostu z samych założeń gry, tak nawet takie mniejsze rzeczy jak balans i te nieco większe jak poprawa dungeonów, dobrze wróżą. No zobaczymy po premierze, a ta zbliża się wielkimi krokami. A póki co i tak będzie w co grać. Dajcie znać, czym będziecie grać na samym początku. Ja po spróbowaniu w becie barbarzyńcy, mimo że niby grało się nim tak źle, no mi się grało akurat bardzo dobrze, ta, dlatego, dlatego lecę właśnie barbarzyńcą. I na ten moment to już wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!